Jest gwizdek arbitra, no i rozpoczynamy zmagania, rozpoczynamy ostatnią, czternastą kolejkę centralną. Idziaszek z autu, poszukiwania teraz tutaj partnerów z boiska. Biegał mu tam Motyl, Motyl z powrotem do Idziaszka, Idziaszek teraz świetnie się tutaj przedziera, Idziaszek wyłożenie piłki przed pole karne, jest uderzenie, jest bramka dla Polonii Środa Wielkopolska. Świetnie to tutaj zrobili piłkarze Polonii Środa Wielkopolska, no i jeżeli mnie tutaj wzrok nie myli, to Mikołaj Kowalski po raz kolejny. Co kawałek, co chwilę teraz Kaszkowiak, Kaszkowiak uderzenie z dystansu tutaj Kubiaka, no i no i Poloniści. I teraz w ataku Motyl, Motyl przejął tą piłkę tutaj po błędzie Kowalskiego, Motyl już jest pole karne, Motyl wyłożenie tej piłki do Kowalskiego, Kowalski uderzenie, jest bramka dla Polonii Środa Wielkopolska. No teraz już nie mam wątpliwości, że tym, który na listę strzelców się wpisuje, jest właśnie Mikołaj Kowalski, grający z numerem ósmym. No i w dwudziestej pierwszej minucie piłkarze Polonii Środa Wielkopolska podwyższają swoje prowadzenie. No wykorzystuje wszystko Idziaszek, jest zagranie piłki, walczy tutaj o nią Kowalski, Kowalski w kierunku Mikołajczaka, Mikołajczak, jest Motyl, jest uderzenie Motyla, no ale jest też ofiarna interwencja. Odważnie wychodzi teraz bramkarz Warty Poznań, tak nieco w stylu Manuela Neuera, no i świetne zagranie, jest strzał, no i teraz świetnie po raz kolejny Pawlaczyk, bo Troszka musiał zagrać to do tyłu i teraz Kubiak kilkanaście metrów z tą piłką się zabrał, jest piłka pod nogami, ależ tam się zakotłowało, no i jest bramka dla zespołu Warty Poznań. Wydawało się, że już to wszystko wyjaśnili zawodnicy Polonii Środa Wielkopolska, że tamta obrona Pawlaczyka jest skuteczna, no ale ta... Woźniak. Woźniak w kierunku Bulińskiego, Buliński teraz do wbiegającego w pole karne Kozłowskiego, Kozłowski, jest uderzenie zawodników Warty Poznań, no yy, szkoda, szkoda, bo jeszcze przed przerwą zawodnikom Warty udaje się tutaj doprowadzić do wyrównania, dać na wynik innych spotkań, no i wydawało się, uwaga, teraz uderzenie głową zawodników przyznany, uwaga, jest gwizdek sędziego, jest dośrodkowanie Motyla, skaczą tam zawodnicy Polonii Środa Wielkopolska, zdecydował się tutaj na uderzenie głową. Jednego zabiera mu tą piłkę Kozłowski, Kozłowski w kierunku Gackiego, Gacki, no jest rzut karny dla zespołu Warty Poznań, bo Świdurski tutaj faulował. Jest gwizdek sędziego, tańczy w bramce Świdurski, Wojciechowski, Świdurski, Wojciechowski, broni to wszystko Świdurski, a więc można powiedzieć, że Świdurski naprawia swój e, błąd, o ile świetnie to Kowalski zrobił, trochę mu odskoczyła to piłka, ale jeszcze Kowalski w kierunku Zawodniego, Zawodni już jest w polu karnym, Zawodni może uderzać, Zawodni uderzenie, a i straty tej piłki, Karczewski do boku w kierunku Mikołajczaka, Mikołajczak do środka, do Kowalskiego, Kowalski świetnie to zrobił, Kowalski po raz kolejny Piechowiak do środka, do Włodarczyka, Włodarczyk do Szpałka, Szpałek w kierunku Kowalskiego, Kowalski jest wyżej Kowalskiego, jest bramka, bramka, bramka! I wielka radość piłkarzy Polonii Środa Wielkopolska, no bo zaskoczyli tym zagraniem poloniści zespół Warty Poznań. Mówiłem o tych dziesięciu bramkach Kowalskiego, no to już jest nieaktualne, bo Kowalski tych bramek ma na swoim koncie jedenaście. Ale poloniści w kolejnym ataku, już ta piłka w polu karnym tutaj przejęta, jest uderzenie grającego z numerem piłkarzy tak naprawdę zgrupowanych na szesnastu metrach od bramki Polonii Środa Wielkopolska, jest dośrodkowanie, no ale jest też pewna interwencja Bulińskiego, no i jest koniec tego spotkania, szalona radość młodych piłkarzy Polonii Środa Wielkopolska, no bo tym zwycięstwem, tak jak mówiłem na samym początku tej naszej transmisji, poloniści zapewniają sobie utrzymanie w Centralnej Lidze Juniorów U piętnaście na kolejny sezon.